Wydarzeniem środy na Wall Street, a co za tym idzie również na innych światowych giełdach, co będzie determinowało ich jutrzejsze zachowanie, będzie publikacja wyników kwartalnych przez Nvidia. Akcje Nvidii w ostatnim miesiącu podrożały o prawie 25%, tym samym znacząco niwelując straty z korekty, która miała miejsce między styczniem a kwietniem. I właśnie wyniki zdecydują o tym, czy kurs będzie dalej rósł w kierunku rekordów, czy też może po tym miesiącu wzrostów i ostatniej konsolidacji notowań najbliższe sesje upłyną pod znakiem spadku. Analitycy generalnie spodziewają się bardzo dobrych wyników. Oczekują, że w pierwszym kwartale roku obrotowego 2025-2026 zysk na akcję Nvidii wzrósł o 45% w skali roku do poziomu 89 centów na jedną akcję. Jeszcze mocniejszego wzrostu spodziewają się w przypadku przychodów. Tutaj oczekiwania mówią o skoku o 66% do poziomu 43,4 miliarda dolarów.